Do głosu zgłasza się pani przewodnicząca Skowrońska, ale pytanie, głos za, głos przeciw.
Ja chciałabym, a co prawda nie ma wnioskodawców, ale jest grupa posłów, niestety nie mamy wskazanego, pewne pytanie retoryczne, że w tym zakresie zmniejszamy dofinansowanie zadań własnych jednostek samorządu terytorialnego w tej poprawce o dziesięć milionów, kolejnej o piętnaście. Nie widzę konsekwencji po stronie wnioskodawców, <clears throat> którzy z jednej strony mówią, że mało jest pieniędzy dla samorządów, a z drugiej strony tutaj symbolicznie zmniejszają o piętnaście milionów złotych. Kontynuując, chciałabym pewno sobie w tym podsumowaniu panie i posłowie składający szereg poprawek nie zdawali sprawy, jakich źródeł zabierają pieniądze. Po podliczeniu wynika, że z obsługi zadłużenia zagranicznego zdejmujemy pięć miliardów czterysta dwadzieścia trzy miliony złotych. Z obsługi długu krajowego tymi poprawkami chcieliście państwo zdjąć dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych miliarda złotych. W części osiemdziesiątej trzeciej współfinansowanie realizacji projektu z udziałem środków europejskich o dwadzieścia pięć i pół miliarda złotych. No i na końcu ten drobiażdżek dofinansowanie zadań własnych jednostek samorządu terytorialnego. To rujnowanie budżetu. Naprawdę.
Dziękuję bardzo pani poseł, aczkolwiek, aczkolwiek, aczkolwiek w tym momencie będę musiał, oczywiście ja dopuszczę panie, panie posłanki do głosu, niepotrzebnie myślę ta dyskusja w tym momencie się zaczęła. Proszę bardzo pani poseł Rafalska.
Głos przeciw, ale przeciw temu, co mówi pani poseł Skowrońska. Pani poseł, no nic nie zdjęliśmy i żadnej poprawki państwo nie przyjęliście. A gdyby było tak, że któraś z poprawek byłaby przyjęta przez koalicję, to my bylibyśmy w stanie zrezygnować też z innych poprawek, więc to jest po prostu już jakiś rodzaj przekłamania. Także nie ma żadnego wyczerpania, nic z obsługi długu zagranicznego ani krajowego nie zostało zdjęte. Póki co przegłosowaliśmy dwieście osiemdziesiąt poprawek i żadna poprawka nie została przyjęta. Natomiast w całej Polsce prowadzicie państwo akcję budżetów obywatelskich, a w żaden sposób z najmniejszymi uwagami ze strony opozycji się nie liczycie, więc mogła pani sobie darować, pani poseł, już tą wyliczankę.
Panie Przewodniczący, szkoda, że pan dopuścił do spraw różnych przed głosowaniem jeszcze czterech poprawek. Natomiast pani poseł, ja czuję się zobowiązany, żeby zabrać ten głos i dziękuję, panie przewodniczący, że mi pan udzielił tego głosu. Zawsze warto, jeśli się coś mówi, sięgnąć pamięcią nie tak daleko i przypomnieć sobie samemu, co się mówiło. Ja nie chcę wypominać tutaj i mówić o szczegółach pakietu startowego, Ja nie chcę mówić o trzy razy tak, którym co niektórzy obnosili się po korytarzach sejmowych i nie tylko korytarzach sejmowych. Ja tego nie chcę mówić. W związku z tym wy nie mówcie o tym, o obniżeniu stawek podatkowych czy obniżeniu klina podatkowego, bo żeśmy wspólnie to zrobili. Natomiast za słowa w każdej sytuacji, nawet i w tym zawirowaniu politycznym i emocjach dotyczących konstrukcji poprawek czy prac nad budżetem w sprawach szczególnie regionalnych, trzeba zachować umiar i odpowiedzialność i szacunek do drugiego. Ja przypomnę, pani przewodnicząca, że w okresie dwa tysiące szóstego, kiedy siedziałem w innym miejscu stołu i prowadziłem Komisję Finansów, wtedy, gdy była praca nad budżetem, przygotowywałem poprawki i również do pani szedłem i do naszych wspólnych koleżanek, kolegów z Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego z prośbą o poparcie, podpisanie poprawek regionalnych. Nie musiałem tego robić. Natomiast, panie przewodniczący, proszę doprowadzić do końca głosowanie nad poprawkami, a sprawy różne, jeśli jest taka wola, to można na końcu dyskutować. Oczywiście nie przy pełnym już pełnej frekwencji, bo to nie ma sensu na ten temat mówić.
Dziękuję, panie pośle. To znaczy źle się stało, że się tak stało, natomiast po pierwszym głosie nie było już możliwości, żeby nie udzielić państwu głosu. Taka też jest prawda.